Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Tunel Seweromujskiego, najbardziej sko- sk- skomplikowany i niebezpieczny w Rosji. Materiał dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Na ziemi ułożono ogromną liczbę tuneli, ale nie, nie więcej niż sto z nich ma długość dziesięć kilometrów lub więcej. W naszym kraju, czyli w Rosji, zbudowano najdłuższą linię kolejową Siewieromujski. Jego długość wynosi piętnaście tysięcy trzysta czterdzieści trzy metry. Budowa tunelu trwała dwadzieścia sześć lat, a pierwszy pociąg ruszył w grudniu dwa tysiące drugiego roku. Podczas budowy odnotowano ponad pięćdziesiąt wypadków, co w naturalny sposób można, może doprowadzić do zamknięcia projektu. Według oficjalnych źródeł podczas budowy tego tunelu zginęło trzydzieści, trzydzieści jeden osób. Być może był, byłoby wiele razy więcej ofiar śmiertelnych, gdyby nie decyzje rosyjskich naukowców, inżynierów i budowniczych. Promieniowanie i inne trudności konstrukcyjne. I jednym z warunków utrudniających budowę było pasmo górskie Siewieromujski o długości trzystu kilometrów i szerokości skał trzydzieści kilometrów. Postanowiono przeciąć górę, a co było niezwykle trudne, biorąc pod uwagę niejednorodność gleby i wewnętrzne przepływy wody. Kiedy budowniczowie weszli głębiej w górę, nie, mo- nie mogli sobie wyobrazić, co ich czeka. Wewnątrz North Muisky Ridge wszystko było wypełnione pęknięciem, wiercenie studni co pięćset metrów nic nie dało. Na początku budowy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku nie uruchomiono jeszcze maszyn do wierc-, wierceń poziomych selek-, selekcją rdzeni. Do, doszło do kolejnego smutnego cudzysłów odkrycia radioaktywnego gazu radon. W trakcie badań odkryto przerażające liczby trzy tysiące B Q na metr sześcienny, chyba bar, nie trudno mi powiedzieć, co to za jednostka, które prowadzą do nadmiernego narażenia pracowników. Norma bezpieczeństwa radiacyjnego dla produkcji w grupie cudzysłów A wynosi nie więcej niż tysiąc dwieście czterdzieści B Q na metr sześcienny. W pomieszczeniach mieszkalnych zawartość radonu nie powinna przekraczać dwieście B Q na metr sześcienny. I tak ten tunel wygląda. Tunel Swier-, Swierdomujski.
Wszystkich strasznych, po wszystkich strasznych odkry-, odkryciach postanowiono prowadzić poszukiwania jednocześnie z, jednocześnie z budową. Dzięki fotografii kosmicznej zidentyfikowano cztery główne uskoki pęknięcia skał, które powstały podczas ruchu skorupy ziemskiej. Za normę przyjmuje się pięć procent uskoków w całej długości tunelu. W tunelu Siewiermujskiego uskoki osiągnęły długość osiemset sześćdziesiąt metrów. Zdjęcia satelitarne zapewniły wgląd w wielkość uskoków. Niektóre osiągnęły długość do jednego kilometra, a, ich, a, a w ich głęboki, głębinach znaleziono górskie wodospady. Strumienie wody zmieszane z kamieniami i błotem wypływają ze skały z gigantyczną siłą. Im dalej postępowały prace, tym stawało się to wyraźniejsze. Prawie niemożliwe było przewidzenie wszystkich ukrytych niebezpieczeństw. Wkrótce pojawiła się kolejna trudność. Procesy tektoniczne w pasie górskim Nord Muja, który towarzyszyły potężne trzęsienia ziemi. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku odnotowano dziewięć przecinek sześć punktów w skali Richtera. Takie zjawisko naturalne mo-, mogą powodować przemieszczanie się, y, skał na jeden do jeden przecinek dwa metra, a w niektórych przypadkach nawet pięć sześć metrów. Aby uniknąć nieprzewidzianych sytuacji i zapewnić normalne funkcjonowanie tunelu, zastosowano niestandardowe środki bezpieczeństwa. Układanie tuneli z, z wykorzystaniem najnowocześniejszych technologii. Obok głównego tunelu zaczęto wiercić tunel badawczy z różnicą dwadzieścia metrów. Dla porównania powierzchnia przekroju tunelu głównego wynosiła sześćdziesiąt osiem metrów, a, y, a tunelu eksploracyjnego zaledwie osiemnaście. Miał on pełnić funkcję transportową i odwiercaja-, odwiercającą, y, wykop głó-, y, główny bieg z obu stron grani ku sobie. Dodatkowo przed rozpoczęciem przy-, przyszłego tunelu odzwie-, odwiercono od szczytu grani cztery pon-, pionowe szyby, i każdy o długości kil-, kilkuset metrów. Takie działania uniemożliwi-, uniemożliwiły poruszanie się tunele, tunelem w wiel-, wielu krótkich odcinkach, co zwiększyło bezpieczeństwo, ale, y, wymagało najwyższej dokładności obliczeń w celu połączenia wszystkich odcinków w jedną linię tunelu. W rezultacie rosyjscy specjaliści wykonali robotę bez zarzutu. Odchylenie od zaplanowanej osi wyniosło zaledwie pięć milimetrów, na całej długości tunelu. Praca jubilerska. Dla nie, niezawodności ściany zostały wzmocnione w czterech warstwach. W rezultacie powstał tunel wbudowany w rodzaj wielowarstwowej rury. Cudzysłów warstwy wyglądały tak. jeden. Beton zbrojny, zbrojony zbrojeniem. dwa. Rury wyglądające jak metalowe plastry miodu, takie same jak produkowane przez Armicon Plant do tuneli metra. trzy. Żelbet. cztery. Izolacja metalowa. Chyba tak to wygląda. Klatki wzmacniające do rur. Taka wielowarstwowa i niezawodna konstrukcja chroni teraz tunel Siewieromujski przed wpływami zewnętrznymi, a tam, gdzie występują luźne skały, istnieje ryzyko zagrożenia sejsmicznego. Zastosowano technologię dodatkowo wypełnienia wokół tunelu roztworem ciekłego szkła o specjalnym składzie chemicznym. Wszystko to stało się możliwe dzięki całemu zespołowi naukowców z Moskwy, Petersburga i Jekaterinburga, który wynalazł unika- unikalną metodę wzmacniania szczególnie luźnych skał za pomocą ciekłego szkła. Sprzęt używany podczas budowy. Podczas budowy tunelu Siewieromujskiego wykorzystano różne rodzaje sprzętu, nie mówiąc już o kilku pokoleniach zastępujących się nawzajem w miejscu pracy. Już na samym początku, bo już w, w, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku wykorzystano technologię, która sprawdzi-, sprawdziła się przy budowie moskiewskiego metra pod koniec lat trzydziestych dwudziestego wieku. Następnie zastąpiono go sprzętem importowanym, choć nie, we, nie wszystkie zadania mu podołały. Nawet sami producenci nie byli co do tego pewni. Przykładowo, gdy szef amerykańskiej firmy Robbins przybył na miejsce wierceń z dwudziestopięciotonowym kombajnem chodnikowym, odradzał wiercenie na grani górskiej i szukał innego miejsca. Jednak naszym mistrzom, czyli Rosjanom, się to udało. Wiele rzeczy musieliśmy zrobić w staromodny sposób, łącznie z użyciem młotów pneumatycznych, jednego narzędzia, które mogło pomóc w najnowszych warunkach. Po przeprowadzeniu całego nakładu pracy, mimo wszelkich wątpliwości, efekt przerósł wszelkie oczekiwania. Skomplikowany pod każdym względem tunel umożliwi uruchomienie magistrali Bajkał-Amur, który, która zapewnia najważniejsze strategiczne połączenie z regionem Dalekiego Wschodu.
I chyba to wszystko. To już co inne. A więc tu się z Państwem żegnam. Dziękuję za uwagę bardzo i do zo.